Gdziekolwiek człowiek nie popatrzy, gdzie nie pojedzie, czy na wschód, zachód, północ czy południe, to wszelkie okolice Phoenix i przedmieścia stanowią jeden wielki plac budowy. W jednym w momencie, kiedy widzę, jak ta budowa się odbywa i mam tego świadomość, to naprawdę bardzo często zastanawiam się, jak ludzie godzą się na to, żeby płacić więcej, a mieć mniej i nie widzą pewnych zagrożeń, które widać gołym okiem. Te domy sprzed dziesięciu lat stoją na zdecydowanie większych działkach i odległość pomiędzy jednym a drugim sąsiadem no nie jest taka mur w mur, okno w okno i deska w deskę, tylko rzeczywiście daje się tam jakąś przestrzeń. Aczkolwiek w moim przypadku tej przestrzeni mogłoby być zdecydowanie więcej, ale jak widzę, jak bardzo ta przestrzeń została ograniczona i ludzie zostali teraz ograbieni z niej, ci, którzy kupują nowe domy od deweloperów, to to jest wręcz przerażające. dziesięć nowych osiedli, które nie dość, że zostały wybudowane, w większości już są zasiedlone, w dalszym ciągu powstają nowe, jedne są w trakcie zabudowania i już pierwsze domy zostają sprzedawane, drugie widać takie konstrukcje szkieletowe, a gdzieś indziej już wygładza się teren i deweloper wchodzi z tymi wszystkimi buldożerami i zaczyna być przygotowane kolejne osiedle.